Nowe teledyski, bez siana od bociana nie biorę zaliczki. Za X prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Pusta stany au, pusta stany są tu, pusta stany au, jedna już chodzi pod stół. <laughs>
Ruda okazała się być blondyną, gdy rozjaśniłem pokój swoją peleryną. Wiem, tamtej nocy czegoś nigdy nie żałuję. Co ona potrafi, jeszcze to czuję.
Podobnie tak.
Znów słyszę szumy. Pięknie, pięknie. Dobra.
No to
Generalnie no. Obywatel, Obywatel za 3 punkty Generalnie, nie?
dogadujemy się, tak? właśnie tak.
Powiem tak, jakby grał w kosza, to...
To jest wizja na pojazd.
Właśnie tak.
Tak, no zapraszam, zobaczyć gdzie jest.
Tak, dogadamy się, prawda?
No, była propozycja. No
Co z nim robimy? Co z nim robimy?
Dogadamy się, nie? Dogadamy się.
No, teraz się dogadamy, tak? Jak
To może się dogadamy, no.
A jak pan, a co pan ma tutaj do zaoferowania dla mnie?
Salam alejkum.
Alejkum salam. Jezusa.
Amen.
Ale ja mam...
Chciałem polizać. Dwa chwilowe. Nie, zaczyna się, zaczyna się. Nie, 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 weź no. Nie, nie, już. Spokój, spokój. Cisza, cisza, już. Weź no, bo się muszę skupić. Daj mi się skupić. Będzie skakana, będzie skakana.
Nie.
Ta, No jak latasz?
Chciałam ci pokazać. Helikopterem, nie sama.
Ale potrafisz?
No, coś tam umiem.
Masz szkolenia igle?
Nie.
Ja też potrafię latać, zobacz, pa.
Wo, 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 wo. Wo, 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 wo.
O, jednak nie umiem.
Ła, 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 ła.
Jednak nie umiem.
Givenchy.
Czy nie?
Zaliczył 10:50.
O, dostał!
Cały czas na radiówkę ja bym
<laughs> Przejechał. <laughs> Przejechał.
To już chyba wiemy gdzie.
Nie, nie będę się strzelał, Aha. No nie miałem klamy w łapie.
Miałeś. Tak miałeś, to koledzy mieli. Nie wrywaj się.
No się puszczę. No, pojebało ich.
ID macie? 313, 320.
W dniu dzisiejszym awans z oficera stopnia trzeciego na oficera stopnia 3+1. W departamencie jesteś wyróżniającą się osobą, także
Oh yeah, awans, that's right!
włosy do przefarbowania.
Nie, te włosy są fajne. That's right, awansik, yeah.
Jest z nami Aleksander Smith.
Wyróżniająca się jednostka, that's right! Dobrze mówisz, Alanik, yeah.
To nie jest 150.
Au. Nie.
Nie zawsze na 4 dobra.
O, jedzie.
Przepraszam, nie zauważyłem was. Przepraszam, nie zauważyłem was.
Ja.
Nie zauważyłem was, przepraszam.
Jadę na patrol. Do widzenia. Nie zarosły żadną cipą oczy! Panie szanowny kapitanie, jego pierdolona mać. <laughs> Przepraszam kapitanie, ale już nie wytrzymuję.
Zapraszam, przed radiowóz.
Kapitanie!
Przed radiowóz. Biegiem. Dookoła komendy przed radiowozem.
Znowu na nic! Rozpierdolę się kiedyś na szanownego pana kapitana.
W tym momencie będą 4 kółka, nie 2, tak jak mówiłem. Nie słyszę cię.
Puta barca, je.
Podatek był zapłacony i mam dopiero w grudniu teraz zapłacić kolejny podatek. Niech podatkami to się zajmą, a żeby iść za adwokata robić dla zatrzymanych ludzi, to nikt już nie przyjdzie. A za podatki to się srać będą. Jak ja mam zapłacić podatek w grudniu kolejny i nie wiem, czy to nie 20 dopiero, więc niech zamkną pizdę i się zajmą adwokaturą i bronieniem ludzi, jak chcą rozprawy, czy chcą obrony prawnika. Nie wkurwiają. Bo ich zaraz wyjaśnię wszystkich w tym departamencie zajebanym.